Cześć. Dzisiaj, świeżo po filmie o zaprzysiężeniu, przybliżamy sylwetkę naszego nowego prezydenta, Karola Nawrockiego. Kim jest ten facet, który właśnie objął najwyższy urząd w Polsce? Zaczynajmy. Urodzony 3 marca 1983 roku w Gdańsku, Karol od małego fascynował się historią, zwłaszcza oporem wobec komunizmu. Jako nastolatek brał udział w rekonstrukcjach historycznych i wydarzeniach patriotycznych. W szkole średniej w III LO w Gdańsku zdał maturę w 2002, a potem studiował historię na Uniwersytecie Gdańskim. Magister w 2008, doktorat w 2013 na temat oporu społecznego w PRL. W 2023 dokończył MBA na Politechnice Gdańskiej. Ale to nie wszystko. W młodości trenował piłkę nożną i boks, nawet wygrał turniej pięściarski w 2004. Kariera? Od 2009 w Instytucie Pamięci Narodowej, gdzie doszedł do stanowiska prezesa w 2021. W międzyczasie od 2017 do 2021 kierował Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku, reformując je pod kątem polskiego doświadczenia wojennego. Jest autorem książek o antykomunistycznej opozycji, jak Sprawa Kwidzyńska 1982 czy biografii gangstera Nikosia pod pseudonimem. Inicjował projekty jak Fighting and Suffering, pokazujące polską historię na świecie, i upamiętniał żołnierzy wyklętych, na przykład pogrzeb Inki w 2016. Polityka, w 2024 ogłoszony kandydatem obywatelskim z poparciem PiS na prezydenta. W wyborach 2025 wygrał w drugiej turze z Rafałem Trzaskowskim, 58,9% głosów, ponad 10,6 milionów. Zaprzysiężony 6 sierpnia 2025, obiecuje jedność, niższe podatki, walkę z migracją i suwerenność Polski. Ale nie bez kontrowersji. Zarzuty fałszerstw wyborczych, choć Sąd Najwyższy potwierdził wyniki, usuwanie sowieckich pomników, za co Rosja go ściga, i kibicowska przeszłość. Prywatnie? Żonaty z Martą, troje dzieci, Daniel, Antoni i Katarzyna. Miłośnik sportu i patriotyzmu. To był Karol Nawrocki w pigułce. Historyk, bokser, prezydent. A wy co myślicie? Dajcie znać w komentarzach. I hej, właśnie dobiliśmy do 700 obserwujących. Dzięki wam. Jeśli lubicie fakty bez ściemy, subskrybujcie OnlyFacts, lajkujcie i udostępniajcie. Do następnego.